A może w coś zagramy?
Co? Co się dzieje?
Tam jest miejsce bliżej wejścia. Raz, dwa, trzy. Wszystkie miejsca zajęte.
Nie pamięta, gdzie zaparkował.
Proszę odwrócić te podkówki.
Przecież płaczę, bo teraz będę musiał iść na piechotę.
Patrzcie!
Abracadabra!
O nie, patrzcie!
W nogi! A może w coś zagramy?
Bardzo chętnie.
Wkrótce większa powierzchnia parkingowa.
Miejsce!
Co? Gdzie?
Było tam, ale już nie ma. Z majonezem, proszę.
A może w coś zagramy?
Bardzo chętnie. Abracadabra!
Moi drodzy, udało nam się zaparkować. Udało nam się zaparkować.
Moje bystre oczko widzi coś, co zaczyna się na M.
Czy to jest miażdżące uczucie, że nigdy nie wyjdziemy z tego auta?
Nie.
Czy to miękkie wejście w szaleństwo?
Nie.
Za to!
Przepraszam, musiałem sprawdzić, czy już otworzyli.
Moi drodzy, udało nam się zaparkować.
Się nie damy! Już miejsce mamy! Się nie damy! Abracadabra! Się nie damy!